Panie i panowie, ArtystaPisarz wrócił. Witam was bardzo serdecznie. To jest pierwszy odcinek naszej nowej serii z gry pod tytułem Transistor, która została stworzona przez to samo studio, które odpowiada za Bastion, chociaż nie jest zupełnie jego kontynuacją, jest zupełnie inną opowieścią i tą właśnie produkcję zamierzam wam przedstawić w nowej serii, w której właśnie wracam na YouTube po miesięcznej nieobecności. No jak wiecie pewnie z filmiku, który się ukazał przed tym odcinkiem, powinien się ukazać, jeszcze go nie nakręciłem. No cóż, no potrzebowałem takiej przerwy, trochę odpoczynku, ale teraz już wracam i lecimy dalej.
Hey, Red. We're not gonna get away with this, are we?
Tak, więc gra rozpoczyna się w dosyć dziwnej sytuacji, ponieważ mamy tutaj naszą główną bohaterkę, Red.
There.
Znajdujemy się na dachu jakiegoś budynku, tu jest jakiś mężczyzna, w którego wbity był tenże właśnie miecz, Transistor, który na dodatek potrafi przemawiać i najwyraźniej zdaje się znać główną bohaterkę.
Together again. Sort of.
No cóż, rozejrzyjmy się może po okolicy, tu coś leży. Suknia. Stan podarta, wyrzucona. Tak, to jest ciekawe w tej grze, że gdy podejdziemy do jakiegoś przedmiotu, z którym jest możliwa interakcja, mamy tutaj analizę i jakiś nazwa, oczywiście jakiś przykładowy fakt na temat tegoż przedmiotu, no i opcję interakcji.
What a night. You're still in one piece. That's all that matters.
No i muszę od razu zdradzić wam, że to jest ponownie gra jednego aktora, w sensie głosu. Tutaj mamy jakiś ładny widoczek, a więc właśnie głosu tego niezwykłego miecza, swojego rodzaju broni. Więc tak naprawdę zostaliśmy wrzuceni zupełnie w środek akcji. Tu jest akurat okej.
Yikes. Found us already. They want you back, I bet.
Jest tutaj różnica w stosunku do Bastionu właśnie taka, że narrator... Znaczy, tu w zasadzie nie do końca jest narrator, bo można rzec, że to jest narrator, ponieważ on cały czas tutaj się odzywa i cały czas bierze udział w opowieści, zresztą podobnie aktywnie jak to było w Bastionie, tylko że on nie opowiada tego nikomu, tylko on po prostu bierze udział, nie?
So do I. Nice. Okay, let's go. Unwind Alley. East of the bay. Think I know where we are.
On nie wspomina tego na zasadzie właśnie wspomnień, tylko on jest tutaj, bierze czynny udział w tych właśnie
More of these creeps. Look, don't fret, just...
wydarzeniach. Okej, i tu nam się właśnie włączył tryb Turn, który będzie służył nam do walki w tej grze, ponieważ tak naprawdę głównym celem tej gry jest niestety przeżycie, a przeżycie wymaga walki z tymi dziwnymi stworzeniami. W tej chwili mamy pełzaki, ale będzie jeszcze mnóstwo innych rodzajów przeciwników, jak się przekonacie.
Right.
To jest jedna z wielu, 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 wielu gier, no może nie aż tak wielu, ale jedna z dużej ilości gier, którą zdążyłem przejść właśnie podczas tej miesięcznej przerwy i którą chciałem wam ukazać już wcześniej, ale miałem jakieś problemy techniczne. Zresztą do tej pory mi się nie wyświetla mój hadzik z programu, nie widzę, ile mamy klatek na sekundę, ani w ogóle nic nie widzę. Widzę tylko taki czarny prostokącik u góry, którego mam nadzieję wy widzieć nie będziecie, ale na całe szczęście mam jeszcze w telefonie stoper, więc mogę nadzorować upływ czasu spokojnie.
We're clear.
Tam nam się wyświetlił na dodatek jeszcze jakiś tam ekran zakończenia walki.
Hey, up there.
A teraz przechodzimy do wysoko umieszczonego tarasu.
Hello, world. Look at all that.
Tak więc tak,
We're on the edge of town. 100 blocks away.
cała akcja tej gry toczy się właśnie na obrzeżu, znaczy no, w całym tym wielkim mieście, który widzimy tutaj na horyzoncie. Miasto nazywa się Cloudbank i nie jest to żaden element rzeczywistego świata na zasadzie, nie wiem, Gotham, tylko tak naprawdę główna i jedyna znana nam lokacja z tego świata właśnie Transistora. No dobra, co my tu mamy? Teleskop, powiększenie dziesięciokrotne. Rozejrzyjmy się.
There's the empty set.
Empty Set, tak.
Still too close to it. We better get as far from there as possible.
Mogę wam zdradzić, że Empty Set to jest klub, w którym nasza główna bohaterka, Red, bo takiej na imię. O kurczę, przegapiłem coś. Ciekawe, czy możemy wrócić. <laughs> Właśnie mi się przypomniało, że coś przegapiłem. Nasza główna bohaterka ma na imię Red i jest piosenkarką i w klubie Empty Set dawała dzisiaj występ. No niestety, powrót jest niemożliwy. Będziemy musieli obyć się bez rzucenia okiem na plakaty. W każdym razie wynikało z tego, z tamtej scenki wynikał fakt, że miecz, Transistor, świadomy jest tego, iż odebrano Red głos. Nie wiem tak naprawdę, pomimo przejścia tej gry, na jakiej zasadzie to polega.
Block party up ahead.
W każdym razie ona nie może mówić.
Here we go.
Nie może mówić, ma ten głos odebrany i niestety nic na to nie poradzimy. I chciałbym zwrócić waszą uwagę na całe to, co się dzieje, to znaczy naszą walkę. Walka polega właśnie na tym, że mamy długie, znaczy no mamy tutaj pasek ładowania, nie? I jeżeli on nam dobiegnie do pełna, a całkiem długo się niestety regeneruje, znaczy no, całkiem długo, kilka sekund, ale czasem te kilka sekund może zadecydować o śmierci lub życiu. Możemy przejść właśnie w tryb Turn, w którym tak naprawdę odgrywa się cała walka, a więc mamy tutaj na razie tylko dwie funkcje, Clash i Break, które możemy wykorzystać w walce. Ja wolę zdecydowanie, to jest w ogóle moja brief, nie break. Brief to jest w ogóle moja ulubiona funkcja, którą uwielbiam wykorzystywać w walce i będziecie mogli się o tym zresztą przekonać jeszcze na wiele sposobów.
Get out.
No i po śmierci przeciwnika wyskakuje z niego taka komórka, która jeżeli nie zbierzemy ją w odpowiedniej ilości czasu, no to niestety zregeneruje nam przeciwnika.
We're good.
Pokonaliśmy jednego pełzaka i trzy defekty, a tutaj mamy zwłoki pani Plat L.
Is she awake?
L to jest chyba imię, a Plat to nazwisko, zresztą zaraz się przekonamy. Usposobienie wybuchowe, mamy tutaj ślady jej, tak to się nazywa, przetworzono 77%. O co chodzi z tym przetworzono, to wam powiem innym razem. No dobrze.
Hi. You okay?
No więc transistor zdaje się mieć moc rozmowy z
I see. Sure. She wants to come along.
śladem zmarłych.
We can use her.
I tak, w każdej takiej sytuacji, w której będziemy mieli kontakt z, można powiedzieć, zwłokami, z takim właśnie śladem niebieskim, zyskujemy nową funkcję, którą możemy wykorzystywać na trzy różne sposoby, ale o tym omówię, jak znajdziemy jakąś stację dostępu.
Intersection.
Natomiast teraz mamy tutaj tak zwany terminal OWC. Nie wiem, co dokładnie znaczy ten skrót. C to jest na pewno Cloudbank, V to jest pewnie Virtual, natomiast O to nie wiem. Dostępne prognozy dwie. Naciśnij E.
Wish it was raining. Cover your tracks.
No i cóż, moi drodzy, mamy tutaj, to są właśnie wizyty w tych terminalach pozwalają nam lepiej zapoznać się ze światem. Mamy tutaj uwierzytelniono, witaj Ruda. Właśnie Red to jest nasze imię, tak to przetłumaczono. Miasto Cloudbank tylko dla ciebie. Takie jest hasło reklamowe. Prognoza na jutro. Jutro kolejny dzień w mieście Cloudbank. Jaki powinien być twoim zdaniem? Zamieszczono 6, 26, znaczy 26 czerwca prawdopodobnie 67 roku o godzinie 19:36. Autor władzy centralnej miasta Cloudbank. I chciałbym od razu jeszcze zwrócić uwagę na to, że kiedy zobaczyłem to, że to jest 67 rok, to się trochę wkurzyłem, bo myślałem, co gra we współczesnym świecie, znaczy to jest gra w realnym świecie, tylko w przyszłości, w roku 67, 2067. Ale nie, to jest po prostu czas odkąd, no to jest po prostu tutaj odkąd w świecie gry liczą czas, ale to jest bynajmniej nie rok 2067. Może jakiś inny, na przykład 1067, 3000, może też być 2000, ale to nie jest na pewno w naszym systemie liczone. No dobra, pokaż balot. Jaki klimat preferujesz?
Rain's not even on the ballot.
Ciepło, bezchmurne, lekki wiatr. Umiarkowane, rozproszone chmury. N4, jakieś dziwne literki tutaj nam pisze. Tak więc już widzimy tutaj, że w świecie gry ludzie doszli do takiego stopnia rozwoju, że mogą decydować o tym, jaka będzie pogoda jutro na przykład. I wybierają to za pomocą głosowania, takiej ankiety, można powiedzieć, facebookowej. Więc całkiem fajna sprawa. Umiarkowanie rozproszone chmury. Dziękujemy za oddanie głosu. Wyniki: umiarkowane rozproszone chmury 49%, ciepło, bezchmurny, lekki wiatr.
Scattered clouds trailing this time.
No niestety przegraliśmy 2%. Znaczy przynajmniej przegrywamy.
Where were we?
Na czym skończyliśmy? Skończyliśmy na...
Watch out.
Uhuhu, defekty. Defekty nie zostawiają po sobie komórek, bo to są w ogóle najsłabsze rodzaje przeciwników, jakie tylko są. A ich siła polega tylko na tym, że jest ich dużo.
Jeden, drugi, trzeci, no muzyka dla moich uszu. No i wybuchają jeszcze pod koniec. I teraz tak, musimy czekać, aż się załaduje. I w zasadzie tutaj powinienem używać wobec nich funkcji Spark, bo ona jest zasięgowa, obszarowa i dlatego jest o wiele bardziej skuteczna w stosunku do nich, zamiast ja się będę bawił w jakieś te.
Now.
Znaczy, no, Breath jest najbardziej zasięgowa z tych wszystkich, które tu mamy, ale ona atakuje tylko jednego przeciwnika, ewentualnie dwóch, jeżeli się znajdą na linii strzału na przykład. Tak jak tutaj, tak i tak i będę musiał użyć dwóch ataków, żeby zniszczyć dwóch przeciwników, nie? Natomiast w przypadku Spark, która jest obszarowa, no to działa to trochę inaczej. Wprawdzie obszar jest raczej niewielki, bo jesteśmy dopiero na początku gry, później to wszystko będziemy upgrade'ować. Sprawdźmy co jeszcze. Tu jest jeszcze plakacik jakiś, który nam wizualizuje modę, można by powiedzieć, w świecie gry i grafikę postaci, jakie tu są. Terminal OWC. Zapisanych odpowiedzi 16 384. Co my tu mamy?
Cloudbank Fashion Week not happening, huh?
Tutaj mamy jakieś paski. Ja zawsze jak sobie grałem sam, to czytałem to wszystko, ale to wy już jak będziecie chcieli, to sobie poczytacie. Natomiast ja skupię się raczej na tym głównych newsach. Tydzień z modą w mieście Cloudbank. Twoja obecność uświetni 67. doroczny tydzień z modą. 67. To jest nieprzypadkowe, że to jest 67 rok i 67 tydzień z modą, ale co tam. Zamieszczono 25 czerwca, czyli prawdopodobnie wczoraj, o 15:48. Autor Sybil Reisz, organizatorka imprez. I tutaj warto zapamiętać to nazwisko, bo to jest jedna z postaci, która będzie dla nas istotna.
3 days this time.
3 dni pełne wrażeń. Uroczyście zapraszamy do wzięcia udziału w naszym 67. dorocznym wydarzeniu. Dzięki Twojej obecności popularna tradycja miasta Cloudbank będzie jeszcze bardziej spektakularna. Rozmiar wydarzenia 8 przecznic od bulwaru Goldbach po ulicę Clayton. No, to jest imponujące całkiem. Co ciekawego, ponad 275 lokalnych i egzotycznych marek. Miejsca są ograniczone, dlatego prosimy o szybką odpowiedź. I spójrzcie, tutaj nam się od razu wyświetla miniatura tej pani Sybil Reisz, czyli no całkiem ładna kobieta w kwiecie wieku.
Maybe next year.
Będzie lepiej, jeżeli przełożycie imprezę. Nasza główna bohaterka zawsze się podpisuje tak właśnie dwa myślniki I R. Więc pomimo tego, że nie może się wprawdzie odzywać, może sobie pisać na tym.
Na panelach, więc to i zawsze jest jakiś sposób komunikowania.
End of the plaza.
Koniec placu.
It's you.
Co ja? A widzicie, czyli jednak nie pominąłem. Wydawało mi się, że po prostu tam coś pominąłem, ale tak naprawdę wcale nic nie pominąłem. To było dopiero tutaj. Plakat. Dni do zawieszenia 48. Chyba dni od zawieszenia tam było.
I'm so sorry, Red.
Tak mi przykro, Red. No, ja nie będę czytał wszystkiego tego, co on mówi, to musicie sobie sami przeczytać, bo normalnie bym nie nadążał, nie?
They took your voice. I couldn't stop them. But we took something of theirs. Hey, let's just go.
Zwłaszcza, że ja nie mam aż takiego dobrego głosu.
Come on, just go. Damn.
O kurczę, młoda dama.
Young lady here to see you.
Tak się nazywa ten właśnie rodzaj przeciwnika. Cios od tyłu najskuteczniejszy, tak mówisz? Proszę bardzo, one mają ten defekt, że one się teleportują po ataku, no ale może jeżeli wpakuję tutaj 3 ciosy w tą perspektywę, no to uda się zadać jej obrażenie.
Let's go.
Niestety się nie udało. Młode domy to są naprawdę mocni przeciwnicy, zwłaszcza zresztą w późniejszej wersji gry. Bo one po śmierci, jak widzicie, automatycznie wyrzucają z siebie wiele komórek i nie ma szans, żeby zebrać wszystkie. Na całe szczęście komórki te, jeżeli ich nie zbierzemy, zwłaszcza, że mamy też krótki... Co? Nie chcę cofać poprzedniej akcji. Zwłaszcza, że mamy też krótki czas na ich zebranie i jeżeli nie zbierzemy wszystkich, na całe szczęście nie rodzi się nowa młoda dama albo nawet 10 ich, tylko po prostu zamieniają się w defekty.
Okay. Side street due east.
Warto też zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj rozwój postaci, aktualny poziom pierwszy, ale nam się szybko uda zdobyć więcej.
I think I know a place we can get a ride.
Co ciekawe, mamy tu jednocześnie alfabet taki dziwny, który kompletnie nie rozumiemy, nie jesteśmy w stanie odczytać, chyba że ktoś jednak potrafi, ale ja niekoniecznie. No i mamy też alfabet normalny, którym możemy czytać wiadomości. Pewnie to jest po prostu tak przetłumaczone odruchowo, żeby nam nie utrudniać. Okej.
This didn't used to be here.
No i mamy tutaj podwójną blokadę. Okej, na całe szczęście, jako że mogę praktycznie stopować sobie czas, no to nie ma problemu, żeby ją zdjąć.
Oh. Okay.
A tutaj mamy pana Prestona Moila.
That who I think it is?
Tak, to jest ten, kogo masz na myśli. I po raz kolejny mamy z niego... Wydobywa się po prostu głos z kostki, która się unosi, tak zwanego śladu. Usposobienie nieuchwytne, przetworzono 82%. Bierzemy.
Hey, Mr. Moyle, you in there?
It's him, all right, but I can barely hear him.
No ciekawe. Ledwo go słyszy nawet nasz transistor.
Oh no.
O kurczę, drań.
Cut off our escape.
To są jedni z najmocniejszych przeciwników, z którymi, przepraszam, najtrudniej się walczy. Zwłaszcza, że jak widzicie, nawet w tym momencie z pełnym moim wyposażeniem mogę mu zadać tylko 3 ciosy i muszę uciekać. On jest dosyć szybki i zadaje ataki obszarowe na dużym obszarze. I to jest dokładnie ten moment, nie? Kiedy człowiek po prostu wchodzi w tryb turn i już czuje spokój, już wie, że nic mu się nie stanie, przynajmniej przez chwilę. Okej, zbieramy komórkę i coś takiego. Pyk. Ja się na tej grze całkiem nieźle znam, nie mówię, że jestem jakimś mistrzem, ale po prostu sporo w nią grałem.
Back where they belong.
Zdobyłem większość trofek, jakie są w ogóle do zdobycia. O, mamy level do góry.
Hey,
Możemy sobie wybrać, i to jest drugi sposób, żeby zdobyć nową funkcję, nową przydatną funkcję, czyli poprzez levelowanie, poprzez zdobycie poziomu zdobywamy funkcję, którą możemy sobie wykorzystać jak tylko chcemy. Bierzemy funkcję bounce, ponieważ ja nigdy nie lubiłem funkcji mask, pomimo tego, że wykorzystuję tylko jeden punkt pamięci. O co chodzi z tymi punktami pamięci, to wam powiem później. Dostaniemy przyzwolenie? Nie, tylko nową funkcję.
we're still here.
I moi drodzy, to jest to, co tygryski lubią najbardziej, czyli punkt dostępu, dzięki któremu możemy sobie ustawić miecz tak, jak powinien być ustawiony, a więc możemy nim dowolnie manipulować.
Okay, you're in.
I teraz tak, chciałbym zwrócić waszą uwagę, aha, czyli tego jeszcze nie mamy do wyboru, zwrócić waszą uwagę na pasek pamięci, który mamy tutaj po boku, który symbolizuje po prostu to, ile funkcji już jest zużywanych. Każda funkcja ma swój wskaźnik tego, ile pamięci jest potrzebne do jej wykorzystania. No i mamy tak, mamy trzy rodzaje gniazd w naszym tranzystorze. Są gniazda aktywne, gniazda uaktualnień i gniazda, te to nawet nie wiem, jak się nazywają, pasywne chyba. Więc mamy do każdego gniazda aktywnego, który oznacza po prostu to, że możemy wykorzystać daną funkcję jako cios dla miecza, jako odpowiednią broń. Możemy przyporządkować maksymalnie dwie, w tej chwili tylko po jednej, funkcje uaktualnień, czyli swojego rodzaju perki. Takiego, no po prostu bierne bonusy. Na przykład jeżeli umieszczę funkcję bounce w takim gnieździe, no to mam tutaj informację, dodaję efekt reakcji łańcuchowej do większej funkcji. Natomiast gdybym ją umieścił funkcję w gnieździe aktywnym, no to mamy wystrzeliwuje odbijający się pocisk, który przeskakuje z celu na cel. Mógłbym to odinstalować? Proszę. Wybierz funkcję i chciałbym ją, ale ja nie chcę tego uaktualnić, ja chciałbym Czemu mi ta gra nie pozwala na robienie tego, co chcę? No, pozwala mi. Chcę to zainstalować jako uaktualnienie tutaj, funkcję Jaunt, ponieważ umożliwia natychmiastowy wystrzał podczas tego. Znaczy to w zasadzie nie ma większego znaczenia, ale chodzi o to, że Bound jest lepszym atakiem, ponieważ to w ogóle nawet nie jest atak, to po prostu przenosi przeciwnika niewielką odległość do przodu. No to nie jest to, co ja chciałbym mieć w gnieździe ataków, nie?
Good. Just one more block. I'm gonna show you something.
Takie właśnie punkty dostępu są naszym ulubionym widokiem w tej grze, ponieważ pozwalają również na zapisywanie gry. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, co tam jest ciekawego.
Okay, there's a... Wait. Back, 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 back.
Co? O, niedobrze. Atakują nas. Drań. O, uaktualnił się. Jak widzicie, są cztery możliwe wersje, cztery możliwe poziomy przeciwników. Ten niestety nam już się uaktualnił do poziomu drugiego, co znaczy, że po prostu za każdym razem, gdy go teraz spotkamy w grze, będzie po prostu na poziomie drugim. Niezbyt przyjemna perspektywa, ale no cóż poradzić. I tak nie jest najgorszy typ przeciwnika, jeszcze daleko nam brakuje do najgorszych typów przeciwników, to są po prostu dosyć irytujący wrogowie, którzy tak naprawdę nie są wcale aż tak straszni, jak się wydają.
You're up.
Jak się umie grać, to obcowanie z nimi nie jest takie trudne.
Here he comes.
Zwłaszcza, że tutaj śmierć nasza w pojedynku nie oznacza jeszcze no, kompletnej klapy, a oznacza, jak się niedługo dowiecie, utracenie jednej funkcji z gniazda aktywnego. Po prostu nie możemy jej wykorzystać i nawet to nie jest tak, że do końca gry nie możemy tego robić, tylko przez jakiś tam...
They're gone, but so's this whole block.
A z nimi cała przecznica. Do, powiedzmy, momentu spotkania dwóch następnych takich właśnie punktów dostępu. Droga ekspresowa. Wykryto kół 10.
Yeah, good call.
Co tam może być, skoro wykryto 10 kół?
That's our way out.
Nasze wyjście. Motocykle, moi drodzy. 5 motocykli. W tym tutaj mamy najbliższy stan jak nowy. No, grzech byłoby go nie wykorzystać, zwłaszcza, że tu mamy drogę ekspresową, nie?
About that bike.
Jasne, że about that bike. Siadamy.
Okay, E64 on-ramp. 5 blocks down. Take the second right. Do not turn left.
Dlaczego? Co się stanie, jak skręcę w lewo?
And thanks for the lift.
<laughs> Dzięki za podwiezienie. Spoko, nie ma za co. Raczej nie mam wyboru, skoro od ciebie zależy nasze życie. Bez miecza to raczej Red by sobie nie poradziła.
Hi. You turned left.
Skręciła w lewo, no. Jednak nie chcę uciekać z miasta.
Thought we were gonna skip town. We're going back there.
A no wracamy.
You met these things. They do not have a sense of humor.
<laughs> No, tak wyglądają.
They will track you down, wipe you out, and take whatever's left of me Back to those two-bit Camerata pieces of trash.
Camerata. To jest już dla nas wskazówka, że istnieje w tym świecie tajna organizacja,
Look, whatever you're thinking, do me a favor.
która nazywa się właśnie Camerata.
Don't let me go.
Ja za życie nie zostawię, przecież mówię, że od ciebie zależy nasze przeżycie. Bez tego miecza raczej byśmy daleko nie zaszli. Tak, otóż w świecie gry istnieje tajna organizacja, która nazywa się Camerata i zdradzę wam nawet, że ona ma 4 członków i że to od niej pochodzi Transistor, to oni go stworzyli. Ale to nie będę aż tak spoilerował dalej wam, ponieważ warto samemu się temu dowiedzieć.
Poor bike. Just 10 more blocks to the set.
No dobra, dotarliśmy do dzielnicy Goldwag bodajże ona się nazywa. Okej, co to jest? Lepiej to zniszczyć od razu. No i mamy już aktualnienie do pełzaka. Jest pełzak 2.0, który ma promienie tnące. To chciałem powiedzieć. I więcej punktów życia. To mnie właśnie najbardziej denerwuje we wszystkich tych uaktualnieniach, że one zdobywają więcej punktów życia jeszcze. Na przykład teraz już pełzaka nie zabiję za pierwszym razem.
Stronger than the last ones.
Muszę się schować za osłonką. I jeszcze ma 3 promienie ściągające.
Okay, it's on.
Tak go ciachnąć. Nie. Przejść trochę do przodu. Tak go ciachnąć, żeby ten defekt dostał. I tutaj tak ciachnąć, żeby ten defekt dostał. I jeszcze tak ciachnąć, żeby ten defekt dostał. To jest fajne tutaj, że wystarczy nawet malutki pasek wolnej znaczy nie tyle wolnej przestrzeni, co wolnej jeszcze, wolnego zasobu Turn, że tak powiem, żeby wtłoczyć w to wszystko kolejną funkcję. To nie jest tak, że jeżeli brakuje mi odpowiedniej ilości miejsca, to już nie mogę kolejnej funkcji dołożyć. Wystarczy malutki, naprawdę błękitny paseczek jeszcze, żeby włożyć czwartą na przykład funkcję. I to się nam nieraz przyda w tej grze. Okej, i ostatni cios, zbierzemy komóreczkę.
They were waiting.
I oczywiście nie ma to jak
Thought we made good time, too.
punkty doświadczenia. <clears throat> No dobrze, moi drodzy. W zasadzie to szukam jakiegoś punktu dostępu, żeby powoli zapisać grę.
Terminal's still up.
Mamy tutaj restaurację, która nazywa się bodajże Junior's Gen. Satysfakcja gwarantowana 38.
Not a soul. Hardly recognize this place without the foot traffic.
No, tak trochę pusto tutaj faktycznie. W ogóle całe to miasto strasznie opustoszałe, nie? No, podejrzane. Tylko ci przeciwnicy wszędzie się pojawiają. Mamy terminal OWC. Naciśnij E. Dania gotowe do spożycia 4.
Must be starving.
No, zaraz umierać z głodu. Chcesz dobrze zjeść? Zajrzyj do nas. Skosztuj prawdziwego placka dla smakoszy, tylko w restauracji Johnson Jens. Zamieszczono dzisiaj o 19:40. Autor Johnson Jens. Pokaż ofertę. Mam fajne logo.
Sea monster's really the only choice here.
Potwór morski. No, skoro mówisz, ja tu się nie znam. Co mamy do wyboru? Supremo Deluxe, Ogród Plonów, Potwór morski albo Tajemnica Jen. Bierzemy potwór morski, skoro proponujesz.
Yes. Just have to get back to your place before it gets cold.
Potwór morski. Zamówienie przyjęte. Dziękujemy za złożenie zamówienia. Danie zostanie dostarczone pod wskazany adres w 0,08 minuty, tak? Dobrze ja to rozumiem? Nie, chyba w 8 minut. Smacznego. No proszę. Mają tu nawet szybką dostawę. O, chwasty.
They're hungry too.
Nowy rodzaj przeciwników. Chwasty wprawdzie same z siebie nie posiadają zdolności... Aha, on jest jeszcze chroniony, dobra. Chwasty same z siebie nie posiadają zdolności ani chodzenia, ani atakowania, przynajmniej w tej podstawowej wersji, ale są o tyle upierdliwe, że mogą leczyć przeciwników. Jeżeli przeciwnik wejdzie w zasięg ich, powiedzmy, że tak powiem, rażenia, który nam się tutaj objawia takimi kręgami, no to niestety zostanie, znaczy no będzie po prostu w trakcie leczenia. Okej. Jedna komórka, druga i trzecia.
Left ourselves open for a seafood flatbread.
To co, level up? Nie. Za placek z owocami morza. No, placek z owocami morza się opłaca.
Ah, fertile ground.
Hop. Żyzna ziemia. Mogę sobie robić coś takiego. W zasadzie jest to opcja kompletnie niepotrzebna, ale co tam. Fajnie wygląda przynajmniej.
Never seen Gold Block cleared out.
O, jest punkt dostępu. Nigdy nie widziałem dzielnicy Goldak. No faktycznie to jest dziwne, że to jest tak pusto. Zaktualizowane pliki funkcji 5. Okej, o co chodzi z tymi aktualizacjami, to wam może opowiem w następnym odcinku, który będzie prawdopodobnie jutro. A do tego czasu, no cóż, no chciałbym się z wami serdecznie bardzo pożegnać. Mam nadzieję, że wam się podobała ta nowa seria. Piszcie w komentarzach, nie bójcie się mnie, naprawdę, ja nie gryzę. Możecie napisać w komentarzach, czy seria się podoba, czy się nie podoba, czy w ogóle oglądacie. To są dla mnie zawsze jakieś ciekawe informacje, czy ktoś to w ogóle ogląda, więc naprawdę, jeżeli zamierzacie oglądać, z chęcią przeczytam jakiś mały komentarzyk na dole, jeżeli wam się podoba. A na dzisiaj to wszystko. No i cóż, widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach, również z drugiej gry, z której planuję robić serię Pokój nad Izraelem.